Pan z wami.
Z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Marka. Chwała Tobie, Panie. Jezus nauczając rzeszę mówił: Strzeżcie się uczonych w piśmie. Z upodobaniem chodzą oni po włóczystych szatach, lubią pozdrowienia na rynku, pierwsze krzesła w synagogach i zaszczytne miejsca na ucztach. Objadają domy wdów i dla pozoru odprawiają długie modlitwy. Ci tem surowszy dostaną wyrok. Potem usiadłszy naprzeciw skarbony, przypatrywał się, jak tłum wrzucał drobne pieniądze do skarbony. Wielu bogatych wrzucało wiele. Przyszła też jedna uboga wdowa i wrzuciła dwa pieniążki, czyli jeden grosz. Wtedy przywołał swoich uczniów i rzekł do nich: Zaprawdę powiadam wam, ta uboga wdowa wrzuciła najwięcej ze wszystkich, którzy kładli do skarbony. Wszyscy bowiem wrzucali z tego, co im zbywało. Ona zaś ze swego niedostatku wrzuciła wszystko, co miała na swe utrzymanie. Oto słowo Pańskie.
Ewangelia nam stawia przed oczy najpierw ubogą wdowę. Żeby się zachwycić jej osobą, warto jest sięgnąć do oryginalnego tekstu Biblii, dlatego że tłumaczenie nawet nie jest w stanie oddać całej takiej głębi jej postawy. Myślę, że niektóre nawet sformułowania z tej Ewangelii w tłumaczeniu nie są za bardzo zrozumiałe. Na przykład chyba trudno jest zrozumieć, co znaczy, że wrzuciła dwa pieniążki, czyli jeden grosz.
Nie, nie wiem, czy ktoś widział monetę, która wynosi pół grosza. Ja nie widziałem. Nie, nie ma w naszym świecie półgroszówek. Są grosze. Ale tu jest powiedziane, że wrzuciła dwa pieniążki, czyli jeden grosz. Oczywiście, kiedy sięgniemy do tekstu oryginalnego, odkryjemy, że święty Marek nas nie oszukuje, bo w tekście oryginalnym jest napisane, że ona wrzuciła dwa pieniążki zwane leptami, lepty, czyli jeden kwadrans. Lepty to były monety attyckie i najmniejsze w swoim rodzaju. Nie było już mniejszego attyckiego pieniądza jak jeden lepton, a kwadrans to był z kolei najmniejszy pieniążek rzymski. Więc Marek mówi, że ta kobieta wrzuciła dwa lepty, czyli jeden kwadrans. Ale zapewne nie pisał tego po to, żebyśmy się zastanawiali nad starożytną numizmatyką, tylko chciał coś istotnego nam powiedzieć i o tej kobiecie, i o nas. I być może tą ważną podpowiedzią Marka jest to, że my w spotkaniu z Bogiem, kiedy Bogu składamy jakiś dar, to potrafimy podzielić nawet jeden grosz. Tak, żeby Bóg dostał z tego połowę, ale połowa, żeby została dla mnie. To znaczy, że bardzo rzadko w naszym życiu jest tak, że jak składamy Bogu dary, to w tej postawie, mówiąc najprościej, idziemy na całość. Nie, da, daję Bogu część, sobie zachowuję drugą. I ta, ta druga część nie musi być materialna. Mogę dać Bogu całą groszówkę, ale sobie zachowam na przykład dobre samopoczucie, satysfakcję, jaki to ja jestem przyzwoity, bo właśnie rzuciłem na składkę. Przecież tyle od siebie daję.
I wtedy to, co zostawiam sobie, ma raczej charakter niematerialny, jakiś duchowy, ale rzadko dajemy Bogu rzeczywiście wszystko. A tu święty Marek chce nam właśnie to podkreślić, że ona naprawdę dała wszystko. I druga rzecz, która w tym tekście jest do zauważenia, to jest to słowo całe swe utrzymanie. Utrzymanie. Tam możemy być zaskoczeni, jak sięgamy do, do tekstu greckiego, bo tam jest słowo bios. W, w języku greckim na, na określenie majątku używa się przynajmniej dwóch słów, może nawet i więcej, ale najczęściej przynajmniej w Ewangelii pojawiają się dwa słowa. To jest uzija, to jest właśnie majątek widziano, widziany od takiej strony materialnej, ale drugie pojęcie, które jest, się pojawia, to jest bios, czyli to, co masz na życie. Bo bios, to wszyscy to pamiętamy ze szkoły, z biologii, bios, pierwsze znaczenie to jest życie. Życie. Możecie sięgnąć na przykład do piętnastego rozdziału Łukasza. To jest bardzo charakterystyczne w przypowieści o ojcu i dwóch synach, z których jednego nazywamy marnotrawnym. Tak. Charakterystyczne, jak, jak, jak Pan Jezus mówi o ojcu, że rozdał między braci, podzielił majątek, to zawsze używa tego słowa bios, znaczy ojciec dzieli się ze swoimi synami swoim życiem. Nie, nie tylko, nie wiem, zarobionymi pieniędzmi, nie tylko jakimś majątkiem, tylko za tym majątkiem kryje się życie ojca, jego wieloletnia praca. I on, on włożył w to, co posiadają teraz wspólnie, włożył całe swoje życie. Więc jak się tym dzieli, to nie dzieli się tylko pieniędzmi. I charakterystyczne, że ile razy w tej przypowieści jest mowa o tym, co posiadają synowie, to tam jest właśnie użyte słowo uzija. Znaczy tak jakby nie widzieli, że w, w tym, co dostają od ojca, jest jego życie. Oni widzą tylko kasę, widzą tylko ten poziom wymierny. Nie? Jaką to ma tu wartość, ale jaką ma wartość duchową, życiową.
Tego nie widzą. Tu jest bios, więc Pan Jezus mówi o tej kobiecie tak naprawdę, że ona wrzuciła do tej skarbony całe swoje życie. Całe swoje życie. I w tym jest tak bardzo inna od tych, którzy wrzucali do tej skarbony znacznie więcej. Tylko że ich to nic nie kosztowało. Dzisiaj w nocy wróciłem z Rzymu, byłem na kongregacji do spraw biskupów i kilka razy miałem możliwość rozmawiania z kardynałem Konradem Krajewskim i powiedział mi tak, że Ojciec Święty Franciszek zabronił mu jeździć do Stanów Zjednoczonych. I to nawet po stronie księdza kardynała było dość zdumiewające, czemu papież zabrania mu jechać do Stanów, a gdzie może dostać więcej pieniędzy niż w Stanach. Ale Franciszek powiedział mu tak, no pojedziesz do Stanów, to zrobią uroczystość, na tej uroczystości będzie bankiet, wszyscy będą świetnie jeść, potem zrobią trochę jakąś tam składkę, no i ci to wszystko rzucą i ty to przywieziesz na cele charytatywne. Mówi, wszystko to, co dadzą, nie będzie ich nic kosztować. To nie jest żadna jałmużna. Jałmużna jest wtedy, gdy cię boli. To znaczy, gdy wiesz, że tracisz. I co tracisz? Życie tracisz. Być może za ten jeden kwadrans, czy te dwa lepty, ona by mogła sobie chociaż kolację zabezpieczyć. Skoro wrzuca wszystko, co będzie jeść? Ona wrzuciła życie. Ona składa Bogu życie. Całe swoje życie. Kiedy dajecie całe swoje życie? Kiedy? Wtedy, kiedy kochacie. Człowiek daje całe swoje życie osobie, którą kocha. Więc Tak jak mówię, do, dobrze jest ten tekst zobaczyć, tak jak go Marek napisał, żebyśmy się jeszcze bardziej tą osobą zachwycili i, i tym, jakiej ona lekcji nam udziela ta nieznana z imienia uboga wdowa. No i zobaczmy jeszcze, bo zwłaszcza w tej wspólnocie ludzi, których zbiera umiłowanie Pisma Świętego, no to zobaczmy, że ona jest przeciwstawiona wyraźnie, niestety, uczonym w Piśmie. Strzeżcie się uczonych w Piśmie. To nie chodzi o to, że czytanie Pisma Świętego czyni człowieka potworem. Ale Jezus mówi, że może się tak zdarzyć. I zdarza się wtedy, kiedy człowiek myśli, że jest ekspertem i tak naprawdę po to w życiu studiował Pismo, żeby ludzie zaczęli go uważać za kogoś wyjątkowego, właśnie za eksperta. Chodzą w powłóczystych szatach, lubią pozdrowienia na rynku, pierwsze krzesła w synagogach, zaszczytne miejsca na ucztach, wszędzie pierwsi, wszędzie pierwsi, wszędzie chcą być zauważeni, wszędzie chcą być pozdrowieni, wszędzie chcą być docenieni. U świętego Łukasza w tym tekście jest, że y, y, kochają powłóczyste szaty, pozdrowienia na rynku i pierwsze krzesła w synagogach, zaszczytne miejsca na ucztach. Kochają. Nie pismo, tylko to, co studia nad pismem im przyniosły, nie? Jako efekt uboczny, ale dla nich najwyraźniej był pierwszorzędny. Znów jak czytamy ten tekst w, w, w oryginale, to to słowo upodobanie u świętego Marka w tym miejscu brzmi: jest ich celem, jest ich celem. Strzeżcie się uczonych w piśmie, których celem jest chodzenie w powłóczystych szatach, pozdrowienia na rynku, pierwsze krzesła w synagogach i na ucztach. Nie? To jest ich celem. Nie?
To jest tak, jakby człowiek robił stopnie naukowe po to, żeby mógł chodzić w todze. I kochał togę, a nie tę naukę, którą, e, którą po drodze mógł się zajmować i która go zmieniała. Nie. Ale po co ci to, jak nie masz togi? I potem objadają domy wdów, dla pozoru odprawiają długie modlitwy. Są absolutnym przeciwieństwem tej kobiety. Ona dała wszystko, a oni biorą wszystko. A oni biorą wszystko. Jak trzeba, to od wdowy. Wszystko dla siebie. Pierwsze miejsce, zaszczyt, nie, szaty. Wszystko biorą. Ona wszystko dała. Nie, nie wybierałem tego słowa na spotkanie ludzi zakochanych w Piśmie Świętym. Takie jest, taka jest Ewangelia na ten wieczór. Więc myślę, że wszystkim Jezus nam chce coś bardzo ważnego powiedzieć. Cała ta lektura Biblii, której poświęcamy życie i, i całe też promowanie Pisma Świętego w naszym Kościele ostatecznie ma ten jeden cel, nie? Byśmy byli ludźmi, którzy potrafią kochać Boga całym swoim życiem, nie połową życia, całym swoim życiem. By, by czytane słowo taki owoc w naszym życiu budziło, rodziło. Tego życzę wam wszystkim i sobie też. Amen.